Powiedzcie mi proszę, jak to rozumiecie? Spółka w likwidacji, TVP, wydaje na występ Stinga 1 200 000 dolarów, czyli blisko 4,5 miliona złotych.
I hope that someone gets my message in a bottle.
Gość zaśpiewał ze trzy piosenki i pojechał do domu. A przecież krzyczeli wszyscy z Platformy jeszcze kilka lat temu, że trzeba przeznaczyć pieniądze na onkologię, ratować dzieci. No po co na TVP dawać?
Telewizja, którą kiedyś nazywaliśmy publiczną, i TVP Info jest po prostu kompletnie nie do obrony.
I co, drodzy hipokryci z Platformy? I co, przeznaczyliście pieniądze na onkologię? I gdzie te wasze podpisy, na które zbieraliście pod likwidacją TVP Info? Zmieliliście? Ciekawe, co pan likwidator tego owego przedsiębiorstwa na te wydatki. Pamiętajcie, Platforma Obywatelska to hipokryci. Pokazują to na każdym kroku i w każdej swojej decyzji. Czekamy z utęsknieniem na 2027 rok, żeby odsunąć tych szkodników od władzy.